Witam wszystkich, 4 marca, rozwozimy obornik. Zacząłem już wczoraj, trochę pod wieczór, zaczęliśmy gdzieś o 17 godzinie, ale to z racji na to, że późno dostaliśmy rozrzutnik i żeby wszystko za dzień dzisiaj rozwieźć, się wyrobić na spokojnie, no to wczoraj trochę nadgoniliśmy tą robotę. Zeszło nam aż do 21. No i jak widzicie, jeżdżę na nawigacji, ale wczoraj w nocy to był raj, marzenie. Nie było trzeba się pilnować z tą jazdą. Wszystko było ładnie widać. Działka 7-hektarowa. Wychodzi mi na dwa rozrzutniki, na jedną długość. Bo tutaj na filmie nie będzie widać, ale jeszcze tam za górką jest kawałek, tam już poprzecznik zatrzęsiony, temu tak wygląda. Jeżdżę na drugim zakresie z racji tego, że jedziemy z rozrzutnikiem cały czas z górki, a z powrotem pod górkę już mamy i 30 na godzinę, więc temu na tym drugim zakresie rozrzutnik jest wynajęty, nie nasz, więc idzie. Potem odzwonię. Kramer ładuje.
Widzicie, było tutaj około 30 przyczep z obornikiem. Wychodzi to gdzieś takie na moje oko 45, 40, około no 40-45 rozrzutników obornika, czyli taki kawałek 7-hektarowy, gdzie zaczęliśmy o godzinie po 8 delikatnie, mamy godzinę przed 12. No jest jeszcze tutaj pół godzinki roboty, czyli tak ponad 4 godzinki delikatnie jest działeczka załatwiona. Rozrzutnik 14-tonowy Kramer KT407, już widzieliście, go ładuje. Do tego 800 na bieżąco z pługiem. Poprzednia działka zaorana, teraz ta leci. A propos pługa, to no zimą ładnie go ogarnęliśmy, wszystkie luzy, nie luzy zostały załatwione. Inaczej teraz ta orka wygląda. Przyjemniej idzie robota dla oka, jak się wie, że jest wszystko elegancko. Jeszcze planowaliśmy to bezorkowym agregatem porobić, ale wyszło, że ta działka pójdzie pod pług, a chyba następna bezorkowo z obornikiem. Więc będzie też takie nasze nowe doświadczenie, bo tak wcześniej nie robiliśmy. A propos Unii jeszcze wyszło już po filmiku, że tam na wale jest listwa jedna, taki zgarniacz, który pilnuje, żeby ten wał się piachem nie zapychał, no to gdzieś tam wpadł ten kamyk, wał się blokował i przy cofaniu się, żeby ten wał no puścił, się te zgarniaki wygięły do tyłu, w sensie jeden mi się wygiął, teraz wziął sąsiad go na testy i dla niego też kilka już się wygięło, więc agregat Lux, tylko chyba jak na nasze działki to wał musi być inny. Kramer po przeglądzie na akcję. Rok temu, pamiętam, mieliśmy z nim awarię. Coś w nim poszło, już nawet nie pamiętam co, że nie wiedzieliśmy, o co w nim chodzi, ładowarka stanęła. Ale szybka robota była. Jakiś drobiazg, tak samo teraz przy bezorkowcu, jak robiłem 800, Zaraz dokończę. Jak robiłem 800 z bezorkowcem, to jechałem po drodze i przy 50 na godzinę nagle wszystkie monitory mi zgasły. Ale jeden telefon, wyszła szybka akcja, że kabelek się odłączył przy akumulatorze. I wyszło 10 minut przerwy, aż strachu mi narobiło. Taśma za szybko. No i jakoś ta działeczka idealnie wyjdzie. Jeżdżę 10 na godzinę. Idzie no tak około ile tych 6 rozrzutników na hektar. Pewnie widzicie fanfarka przez te, nie przez te, tylko przez strajki. Na strajki bardziej. No, Fendzik orzech, tak patrzę, 10 na godzinę, jadę z nim równo. Zobaczymy jeszcze, może wpadnie bezorkowiec Agrimetu na dniach. Byłoby fajnie sobie porównać czegoś innego. Lusterko uległo też awarii przez gałązkę. Niestety. Trzeba zamówić nowe. W sensie tą dolną płyteczkę. Trochę z zewnątrz. Także tak to, moi mili, wygląda. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!